Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, ogłaszam kolejny konkurs, tym razem do wygrania aż 30 notesów Akademii Gry, a w notesach przepisy na to, jak wygrywać u Bukmachera, więc warto, myślę, taki notes mieć. Zmieni on Twoje myślenie o zakładach bukmacherskich na pewno w jakimś stopniu i poznasz odrobinę koncepcji, jaką mamy w Akademii Gry już od 5 lat. Słuchajcie, konkurs banalnie prosty. Typujemy, jaki będzie wynik meczu Malta-Polska. W komentarzu pod tym filmem typujcie, sam jestem ciekaw, jak będziecie typowali. Czy wygra Malta, czy będzie remis, czy wygra Polska. Wystarczy tylko taki typ i ja wylosuję 30 osób, które bezpłatnie otrzymają ode mnie taki notes Akademii Gry, magiczny notes, tak go nazywam. Myślę, że warto zawalczyć, a sam jestem strasznie ciekaw, jak rozegra ten mecz Polska, gdzie tak naprawdę my już nie gramy kompletnie o nic. Malta też nie gra kompletnie już o nic. Kursy niesamowite. 1,20 parę na wyjeździe na naszych i jestem strasznie ciekaw, jak tak naprawdę jak pokażą się nasi, bo z meczu z Holandią pokazali się według mnie fenomenalnie. Po prostu było widać, że im zależy i było widać, że ten kibic jest dla nich ważny i myślę, że no chyba wszyscy kibice powinni być zadowoleni, usatysfakcjonowani z tego meczu z Holendrami. Czy ta passa będzie trwała, czy pokażemy znowu charakter, czy okażemy się niestety, jak to mawiał klasyk, fujarami i przegramy z Maltą albo zremisujemy i później będzie się nasz sztab tłumaczył, że no w sumie to był mecz o nic, już nie chcieli się jakby narażać. No pewnie będzie znowu masa po jakiejś tam klęsce tak zwanej, a klęską będzie pewnie już remis z Maltą. No w tym meczu Polacy powinni zagrać właśnie dla kibiców, żeby jakoś zetrzeć to kiepskie wrażenie po tych ostatnich meczach, jakie nam zafundowali. Więc strasznie jestem ciekaw. Gdybyście chcieli poznać mój typ, no to ja znowu pójdę pod prąd. Nie, ja jestem taki, że idę pod prąd. Oczywiście wydaje mi się, że Polska no tutaj nie ma możliwości nie wygrać tego meczu. Wierzę w tego selekcjonera pana Urbana, wierzę, że to jest wreszcie gościu właściwy człowiek na właściwym miejscu, ale nauczony doświadczeniem obstawię, postawię, wytypuję, zaryzykuję. Oczywiście za pieniądze, broń Boże, tego meczu nie gram i Wam też nie radzę, bo ta drużyna nasza jest niestety nieprzewidywalna. Spinamy się na mocnych, a ze słabiakami po prostu nam jakoś nie idzie. Ja w tym meczu jak zwykle idę pod prąd, już to mówiłem, i postawię na to, że będzie remis.
I później będą takie komentarze, że no, graliśmy właśnie o nic, to już był mecz taki, będzie pewnie dużo rezerwowych wejdzie. No i tak obstawiam, że będzie remisik, czyli za tą czekoladę można by było po tym 5 z kawałkiem złapać. Ale jak będzie, ja życzę, żebyśmy ich ograli z 9-0, albo tak jak dzisiaj Portugalia 9-1 Armenię. Żadnych kalkulacji, po prostu wyszli i dla kibiców ograli Armeńców, tak że nie było co zbierać. Tak bardzo bym chciał, żeby tak samo zrobiła Polska. Gdzieś tam mi jakieś takie 5-0 dla naszych chodzi po głowie, ale właśnie, czy oni mają cojones, czy są w stanie zagrać dwa mecze na fajnym poziomie? Przez ostatnie 30 lat chyba nie byli w stanie, więc może teraz. Typujcie, sam jestem ciekaw, wylosuję 30 osób i dostaniecie ode mnie za darmo, na mój koszt, wyślę Wam notes, czy to do Was do domu, pod adres jaki wskażecie, albo pod paczkomat. Przypominam, do poprzedniego konkursu prosiłem, mówiłem to bardzo powoli, wyraźnie, mam nadzieję, żeby wysłać komuś notes na paczkomat, potrzebuję numer telefonu. Bez tego nie ma możliwości wysłania notesu na paczkomat. No po prostu nie dostaniecie później informacji, że ta paczka na Was czeka i tyle. Mimo to nadal kilka osób przysłało tylko i wyłącznie adres paczkomatu. info@akademiagry.pl. Z tydzień czasu jeszcze poczekam na te właściwe adresy. Po tygodniu uznam, że konkurs Holandia-Polska zakończył się, Polska-Holandia i więcej na adres nie będę czekał, żeby nie było tak, że ktoś za pół roku mi przyśle adres. Nie, szanujmy się, ja Wam chcę coś rozdać za darmo. Chciałbym, żebyście nie wtapiali kasy u bukmachera. Jak ten notes przeczytacie dokładnie i zaczniecie stosować to, co jest tam napisane, to zobaczycie, że jest szansa wygrać u bukmachera pieniądze w stosunkowo prosty sposób. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.